Witam w kolejnym odcinku. Tym razem dla odmiany siedzimy w Jeleniu. Przyjechaliśmy na łąki. Włókujemy obornik. To ruszamy powoli. Taki krótki film nagram. Wcześniej akurat kończę, kończę właśnie włókowanie. Jestem na ostatniej łące. Jeszcze patrzę dzisiaj na szybko przelecieć z polifoską. O, troszkę późno w tym roku wyjechałem z obornikiem, dlatego też no, te łąki wyglądają jak wyglądają. No przesadziłem, przesadziłem jak zwykle. Za dużo tego obornika tutaj poszło. Teraz jest problem, żeby to porozciągać. No, jakby nie było, te dwa miesiące jeszcze do, do końca maja zostały do zbiorów. No ale zbyt słomiasty ten obornik był i on i tak podejrzewam, że, że nie przerobi się i tak nie przerobi. Aj, ale to już moja wina, no co, co poradzić. Działka hektarowa, jeszcze tak tutaj po sąsiedzku, blisko mnie, dlatego to też wziąłem, ale no trochę niefajna do, do koszenia, czy grabienia, czy zbioru ogólnie, bo tu są jakieś drzewa, w środku też jakieś tam olszyny pozostawiane, tu też pozostawiane i to takie wykaszania są wkoło tych drzew. Zawsze gdzieś tam gałęzi, gałęzi oczywiście nałamany zostaje, chociaż widzę, że w tym roku, czy już w tamtym, nie w tym, sąsiad widzę tu poogarniał, powykaszał, yy, powykaszał, powycinał te drzewa. Gałęzie ładnie na kupeczki poukładane. Klasa, ale mi się podoba, bo ostatnio jak tutaj byłem w tamtym roku, yy, chyba trzecie albo czwarte jak kosiłem, nie pamiętam, no to lusterko jedno pękło i to tak no niestety jest przy tych drzewach. O, tu też jakaś gruszka czy coś stoi. Tu jeszcze kawałeczek do wykaszania. Także no mówię, jest, jest uwracania na takich działeczkach dużo. A i jeszcze nie zawinę się. Zaraz, zaraz nawracamy. Włóka pożyczona od kolegi. Pięciometrowa bodajże, jak dobrze pamiętam. No ale bez tego na łąkach po zimie no ani, ani rusz. Tak to są ładnie kretowiny porozciągane.
Ten obornik no zruszony chociaż trochę, tak jakbym go zostawił jeszcze w takiej ilości, to bym później wszystko zgrabił z powrotem w luski, jakbym miał zbierać siano kiszonkę. No i tak pewnie tam ta słoma zostanie, i tak pewnie zostanie, no ale na pewno już nie tyle, jakby nie było to ruszone. Wyjdę jeszcze później pokazać, jak się zestaw prezentuje. Także do później. Dobra, no to skończyliśmy włókowanie. I tak szczerze powiem, że nie wiem, co tu się odjebało. Nie wiem. Obornik włożony na zimę i pomimo tyle śniegu, co w tym roku było i tej wody, no bo naprawdę i przepadywało, i ten śnieg, także powinno to, to przerobione być, a to tak strasznie nie wyglądało jeszcze, nim to ruszyłem, bo ta trawa poprzerastała, to, to nawet było nieźle, a teraz no to masakra. O, pierdacze. Zaraz wyjdę, pokażę, jak to się prezentuje. Wziąłem już do tego blogu się trochę przyszykowałem, nawet się trochę lepiej ubrałem, bo szwagierka po obejrzeniu kilku moich odcinków stwierdziła, że wyglądam jak Andrzejek z Podlasia. Dlatego też trochę się ogarnąłem. O, nawet czapeczkę zmieniłem. Widzisz, Angelika? No. A teraz wychodzimy. Jelonek posprzątany przez syna. Ostatnio wziąłem go, umyłem, przeserwisowałem znowu oleje, nie oleje, filtry paliwowe powymieniałem. I tak o, łańcuszek założony do transportu, zabezpieczony, żeby znowu ktoś mi nie zarzucił, tak jak przy wałach, że do transportu nie zabezpieczam i jak wąż hydrauliczny pęknie, to nieszczęście. No to oczywiście tutaj dużo w tym racji, no bo faktycznie by tak było, no ale tak zawsze człowiek jeździ, dopóki się nic tam nie wydarzy, a później dopiero płacz lament. No ale nieraz i tak bywa. Dobra, to by było na tyle. Uciekam do domu. Palę New Hollanda i siejemy nawóz. To na razie, do następnego.